Cześć, drodzy bracia i siostry w Chrystusie! Z ogromną radością i wdzięcznością spotykamy się dzisiaj w tej świętej i wirtualnej przestrzeni, gdzie możemy dzielić się naszą wiarą i wspólnie szukać inspiracji. Jeśli dołączasz do nas po raz pierwszy, czuj się przyjęty i pamiętaj, że jesteś ważną częścią tej wspólnoty miłości i światła. Zachęcam Cię do subskrypcji naszego kanału i włączenia powiadomień, aby móc śledzić nasze budujące przesłania i potężne modlitwy, gdy tylko je opublikujemy. Dzisiaj mamy szczególny i transformujący temat. Odbierz swój cud dzisiaj. Potężna modlitwa do święta Karola Acutisa. Święta Karol Acutis, młody błogosławiony, który żył niezwykłą wiarą, jest wspaniałym przykładem tego, jak oddanie i zaufanie Bogu mogą prowadzić do wielkich cudów i przemian. Urodził się w 1991 roku i zyskał uznanie dzięki swojej głębokiej duchowości oraz wykorzystaniu technologii do szerzenia wiary. Uczył nas, że niezależnie od wieku, możemy być narzędziami Boga i wprowadzać zmiany w otaczającym nas świecie. Podczas dzisiejszego spotkania zbadamy, jak wstawiennictwo święta Karola Acutisa może pomóc nam otworzyć nasze serca na przyjęcie cudów, których tak pragnęliśmy w naszym życiu. Często stajemy w obliczu wyzwań, które wydają się nie do pokonania, i w tych momentach musimy pamiętać o sile modlitwy i mocy wiary. Święta Karol, w swoim krótkim życiu, pokazał nam, że wiara nie ma granic i że z otwartym sercem możemy osiągnąć to, co wydaje się niemożliwe. Zachęcam Cię do refleksji nad cudami, które pragniesz w swoim życiu. Może to być uzdrowienie, rozwiązanie problemu finansowego, odbudowa relacji lub nawet odpowiedź na pytanie, które Cię niepokoi. Święta Karol Acutis uczy nas, że zwracając się do Boga w modlitwie, nie tylko prosimy, otwieramy drzwi naszych serc na łaskę Bożą. Podczas dzisiejszego wideo pomodlimy się potężną modlitwą, która przywołuje wstawiennictwo święta Karola. To moment oddania, w którym zjednoczymy się w intencji i wierze, wierząc, że przez tę modlitwę zostaniemy dotknięci światłem i miłością Bożą. Zachęcam Cię, abyś podczas modlitwy głęboko połączył się ze swoimi intencjami, wyobraził sobie swoje pragnienia i pozwolił, by pokój i zaufanie zagościły w Twoim sercu. Chciałbym również przypomnieć, że podczas przygotowań do tej modlitwy kluczowe jest stworzenie sprzyjającego środowiska do refleksji. Jeśli możesz, znajdź spokojne miejsce, gdzie możesz skupić się i połączyć z Bogiem oraz wstawiennictwem święta Karola. Głęboko oddychaj, poczuj obecność Ducha Świętego wokół siebie i otwórz się na to, co Bóg ma do zaoferowania. Podczas wideo czuj się swobodnie, by dzielić się swoimi intencjami w komentarzach. Twoje uczestnictwo jest niezwykle cenne i może zainspirować innych do otwarcia się na swoje cuda. Siła wspólnoty jest potężna, a dzieląc się naszymi doświadczeniami i prośbami, wzmacniamy naszą wspólną wiarę i wspieramy się nawzajem na naszej duchowej drodze.
Zanim rozpoczniemy modlitwę, chcę podkreślić, jak ważne jest, abyśmy byli zjednoczeni w duchu. Wspólna wiara to nieoceniona siła. Dlatego, jeśli znasz kogoś, kto może skorzystać z tej potężnej modlitwy, nie wahaj się podzielić tym wideo. Razem możemy dotrzeć do większej liczby serc i odmienić życie. Przygotujmy się więc na ten szczególny moment połączenia z Bogiem i święta Karolem Acutisem. Pozwól sobie poczuć pozytywną energię, która nas otacza, i pewność, że modląc się, otwieramy przestrzeń na cuda w naszym życiu. Zostań z nami i razem przyjmijmy błogosławieństwa, które na nas czekają. Niech pokój i światło Chrystusa będą z nami wszystkimi. Wiara w modlitwę jest fundamentalnym filarem życia chrześcijańskiego, a fragment z Mateusza godzina 21:22 przypomina nam o znaczeniu wierzenia, gdy prosimy Boga. A wszystko, o co prosić będziecie w modlitwie, wierząc, otrzymacie. Ten werset uczy nas, że nasze podejście do Boga powinno być pełne zaufania i nadziei. Gdy się modlimy, nie tylko wykonujemy rytuał, ale wchodzimy w głęboką wspólnotę z Twórcą, który nas słyszy i odpowiada. Wiara jest kluczem, który otwiera drzwi nieba, pozwalając cudom objawić się w naszym życiu. Postać święta Karola Acutisa, młodego człowieka, który poświęcił swoje życie wierze i ewangelizacji poprzez technologię, jest inspirującym przykładem tego, jak modlitwa i wiara mogą połączyć się, aby dokonywać wielkich dzieł. Wierzył w rzeczywistą obecność Chrystusa w Eucharystii i wykorzystał swoje umiejętności, aby dzielić się tym przekonaniem z innymi. Jego życie uczy nas, że, tak jak On, powinniśmy być gotowi szukać Boga z czystym sercem, ufając, że nasze modlitwy są wysłuchiwane i że możemy być instrumentami cudów. Myśląc o cudach, często wyobrażamy sobie niezwykłe wydarzenia, ale mogą one również objawiać się w małych zmianach w naszym codziennym życiu. Modlitwa nie jest tylko prośbą o wielkie rzeczy, ale także sposobem na połączenie się z wolą Bożą. Modląc się, powinniśmy dostosować nasze serca do tego, czego Bóg pragnie dla nas, uznając, że cud może być wewnętrzną przemianą, która prowadzi nas do bycia lepszymi chrześcijanami, bardziej współczującymi i kochającymi. W praktyce modlitwy istotna jest pewność odpowiedzi Bożej, jak podkreślono w Marku godzina 11:24. Dlatego powiadam wam, wszystko, o co w modlitwie prosicie, wierzcie, że otrzymacie, a będzie wam dane. Ten fragment zachęca nas do refleksji nad naszym nastawieniem podczas modlitwy. Często możemy czuć się zniechęceni lub wątpić w skuteczność naszych próśb. Jednak Jezus zapewnia nas, że wiara jest niezbędnym składnikiem. To zaufanie, jakie mamy do Boga, sprawia, że nasza modlitwa staje się potężna. Powinniśmy wierzyć, że, prosząc z otwartym sercem, już otrzymujemy to, czego potrzebujemy.
Ta pewność zmienia naszą perspektywę, prowadząc nas do życia w wdzięczności i radości, nawet zanim zobaczymy odpowiedź. Skuteczność modlitwy wspólnotowej, jak wspomniano w Jakubie godzina 5:16, jest również kluczowym aspektem, który należy rozważyć. Wyznawajcie więc jedni drugim swoje grzechy i módlcie się za siebie nawzajem, abyście zostali uzdrowieni. Modlitwa sprawiedliwego może wiele zdziałać. Ten fragment przypomina nam, że modlitwa nie jest praktyką samotną. Wspólnota ma znaczący wpływ na wzmocnienie naszej wiary. Kiedy modlimy się razem, tworzymy sieć duchowego wsparcia, która może być bardzo potężna. Zjednoczenie serc w modlitwie intensyfikuje naszą wiarę i tym samym zwiększa szanse na spełnienie naszych próśb. Modlitwa powinna być aktem miłości i hojności, w którym dążymy do dobra wspólnego, tak jak święta Carlo Acutis uczynił to w swoim życiu. Wykorzystał swoje umiejętności, aby pomóc innym odnaleźć wiarę, a my również jesteśmy wezwani do działania na rzecz bliźnich. W świecie, w którym często napotykamy trudności i wyzwania, niezwykle ważne jest, aby utrzymać wiarę przy życiu. Możemy być kuszeni, by wątpić w skuteczność modlitwy, szczególnie gdy wydaje się, że nasze prośby nie są spełniane w sposób, który byśmy pragnęli. Jednak prawdziwa modlitwa to ta, która oddaje się woli Boga, ufając, że On wie, co jest dla nas najlepsze. Cud, którego szukamy, może nie być tym, co sobie wyobrażamy, ale może być dokładnie tym, czego potrzebujemy, aby zbliżyć się do Niego. Niech więc, na wzór święta Carlo Acutisa, nasze modlitwy będą pełne wiary, jednoczmy się w społeczności i wierzmy, że prosząc Boga, On słyszy nasze modlitwy i daje nam to, co naprawdę potrzebujemy. Modlitwa jest potężnym narzędziem przemiany, a z wiarą możemy naprawdę otrzymać nasz cud już dziś. Modlitwa jest mostem łączącym nas z boskością, a wiara jest siłą, która ją podtrzymuje. Kiedy rozważamy fragment z Marka godzina 11:24, zaprasza nas to do zastanowienia się nad głębokością pewności, jaką powinniśmy mieć składając nasze prośby Bogu. Jezus nie tylko zachęca nas do modlitwy, ale uczy nas wierzyć, że już otrzymaliśmy to, o co prosimy. Ta pewność jest potężnym kluczem, który może otworzyć niebiosa i przynieść do rzeczywistości cuda, które tak bardzo pragniemy. Wiara nie jest mglistym przekonaniem ani niepewną nadzieją. To solidne i głębokie zaufanie do Boga, który obiecuje wysłuchiwać nasze modlitwy i działać w naszym życiu. Kiedy modlimy się, powinniśmy pamiętać, że nie tylko wypowiadamy słowa na wiatr, w rzeczywistości rozmawiamy z Stwórcą Wszechświata, który ma moc przekształcać niemożliwe sytuacje w świadectwa Jego chwały. Modlitwa powinna być połączona z gorącą oczekiwaną, że Bóg działa na naszą korzyść, nawet gdy nie widzimy natychmiastowych rezultatów. W kontekście potężnej modlitwy do święta Carlo Acutis, młodego człowieka, który autentycznie żył swoją wiarą, możemy znaleźć inspirujący przykład, jak oddanie i poświęcenie Bogu mogą prowadzić do cudów. Carlo znany jest z głębokiej duchowości i miłości do Eucharystii, co pozwoliło mu doświadczyć obecności Chrystusa w sposób niezwykły.
Wypraszając jego wstawiennictwa, prosimy kogoś, kto rozumie wartość wiary i modlitwy, kogoś, kto, nawet w młodym wieku, poświęcił się w pełni woli Bożej. Fragment z Mateusza godzina 21:22 przypomina nam, że wiara jest niezbędnym składnikiem do otrzymania tego, o co prosimy w modlitwie. Nie chodzi tylko o to, by wierzyć, że coś się wydarzy, ale o to, by ufać temu, który może uczynić wszystko. Kiedy się modlimy, istotne jest, aby odłożyć na bok nasze wątpliwości i niepewności oraz zbliżyć się do Boga z otwartym i pełnym zaufania sercem. Wiara pozwala nam dostrzegać poza aktualne okoliczności i wierzyć, że Bóg ma doskonały plan dla naszego życia. Ponadto modlitwa nie jest aktem izolowanym, jest to praktyka, która kwitnie w społeczności. Jak uczy nas Jakub godzina 5:16, ważne jest, aby modlić się jedni za drugich, podkreślając, że modlitwa sprawiedliwego ma potężną moc i skuteczność. Gdy jednoczymy się w modlitwie, wzmacniamy naszą wiarę i tworzymy sprzyjające środowisko, w którym Bóg może działać. Wzajemne wstawiennictwo to sposób, w jaki możemy żyć wspólnotą chrześcijańską, w której każdy z nas wspiera się nawzajem i dodaje otuchy na drodze wiary. Modląc się razem, otwieramy przestrzeń, aby Bóg dokonał cudów nie tylko w naszym życiu indywidualnym, ale również w życiu całej wspólnoty. Kontemplując postać święta Carlo Acutis, jesteśmy wyzwani do pielęgnowania wiary, która nie ogranicza się do tego, co widoczne. Uczy nas, że poszukiwanie Boga i doświadczenie boskości mogą być przeżywane w każdym wieku i w każdej okoliczności. Jego oddanie Eucharystii i wykorzystanie technologii do szerzenia przesłania Chrystusa inspiruje nas do wykorzystywania naszych talentów i zasobów, aby gloryfikować Boga i pomagać bliźnim. Prosząc o Jego wstawiennictwo, możemy prosić, aby pomógł nam rozwijać wiarę podobną do Jego, wiarę, która nie waha się w pełni zaufać obietnicom Boga. Dlatego, przyjmując potężną modlitwę do święta Carlo Acutis, powinniśmy pamiętać, że prosząc o cud, istotne jest, abyśmy czynili to z sercem pełnym wiary i otwartym umysłem na działanie Boga w naszym życiu. Nie powinniśmy ograniczać mocy Boga do naszych oczekiwań czy tego, co uważamy za możliwe. Pan może uczynić nieskończenie więcej niż wszystko, o co prosimy czy myślimy, zgodnie z Jego mocą, która działa w nas. Niech więc otworzymy się na cuda, które Bóg pragnie zrealizować, wierząc mocno, że dziś jest dniem, w którym możemy otrzymać nasz cud. Refleksja nad skutecznością modlitwy, szczególnie w kontekście wspólnotowym, jest kluczowa, aby zrozumieć, jak możemy otrzymać cuda w naszym życiu. Fragment z Jakuba godzina 5:16 zaprasza nas do wyznawania sobie nawzajem naszych grzechów i modlitwy za siebie, podkreślając transformacyjną moc, jaką modlitwa może mieć, gdy jest wykonywana wspólnie. Ta praktyka nie tylko jednoczy nas, ale także umacnia nas w wierze, tworząc sprzyjające środowisko dla wystąpienia cudów. Modlitwa wspólnotowa jest istotnym elementem życia chrześcijańskiego. Kiedy zjednoczymy się w modlitwie, tworzymy duchową więź, która przekracza nasze indywidualności.
Ten akt jedności jest potężny, ponieważ intencje i prośby się sumują, tworząc atmosferę intensywnej wiary. Fragment przypomina nam, że modlitwa sprawiedliwego może wiele zdziałać. Sugeruje to, że czystość serca i dążenie do sprawiedliwości są kluczowe, aby nasze modlitwy miały realny wpływ. Tutaj jesteśmy wyzwani do zadania sobie pytania, czy żyjemy w sposób sprawiedliwy? Czy dążymy do świętości w naszym życiu i relacjach? Święta Carlo Acutis, którego życie było naznaczone oddaniem i prostotą, jest inspirującym przykładem dla nas wszystkich. Wykorzystał technologie i dostępne środki do propagowania wiary, pokazując, że świętość można osiągnąć w każdym kontekście. Jego życie uczy nas, że nawet wśród rozproszeń i wyzwań współczesnego świata, możliwe jest utrzymanie głębokiej więzi z Bogiem poprzez modlitwę. Prosząc o wstawiennictwo święta Carlo, prosimy, aby pomógł nam żyć w sposób sprawiedliwy, utrzymywać czystość serca i być narzędziami pokoju i miłości w naszej wspólnocie. Modlitwa, zatem, nie jest tylko aktem samotnym, ale zaproszeniem do zjednoczenia się wokół wspólnego celu, poszukiwania dobra, prawdy i boskiej świat. Mieć kogoś u swojego boku, modlącego się i wierzącego razem z nami, może mieć ogromne znaczenie. Ponadto, skuteczność modlitwy jest także związana z uznaniem potrzeby przemiany w naszym życiu. Wyznanie grzechów, jak uczy nas Jakub, jest ważnym krokiem w tym procesie. Otwierając się i dzieląc swoimi słabościami, nie tylko odnajdujemy ulgę, ale również szansę na wzrost w pokorze i wierze. Przypomina nam to, że wszyscy jesteśmy ludźmi i potrzebujemy łaski Bożej oraz siebie nawzajem, aby być wzmocnionymi. Wiara, jak podkreślają fragmenty z Mateusza i Marka, jest kluczowym elementem modlitwy. To przez wiarę potrafimy wierzyć, że to, o co prosimy, zostanie spełnione. Jednak wiara jest również aktem poddania. Modląc się, powinniśmy być gotowi zaakceptować wolę Bożą, ufając, że On ma plan dla naszych żyć. To nie oznacza, że nie powinniśmy oczekiwać cudów, wręcz przeciwnie, powinniśmy modlić się z nadzieją, że gdy zjednoczymy się w wierze, Bóg zadziała w sposób, który często przewyższa nasze wyobrażenia. W ten sposób, patrząc na życie święta Carlo Acutisa i moc modlitwy wspólnotowej, jesteśmy wezwani do refleksji nad tym, jak możemy wprowadzić te zasady w nasze codzienne życie. Jak możemy być bardziej proaktywni w naszych modlitwach za siebie nawzajem? Jak możemy stworzyć atmosferę wsparcia i zachęty w naszej wspólnocie? To pytania, które powinniśmy rozważyć, jeśli chcemy zobaczyć cuda wśród nas. W dalszej części będziemy mieć modlitwę, w której przedłożymy Bogu nasze intencje, nasze potrzeby oraz prośbę o wstawiennictwo święta Carlo Acutisa. Niech każdy z nas otworzy serce, zjednoczy się w wierze i oczekuje wielkich rzeczy od Pana. Boże miłości i miłosierdzia, przychodzę do Ciebie w tym momencie z sercem pełnym wiary i nadziei. W obliczu życiowych trudności i wyzwań, szukam Twojego światła, Twojego przewodnictwa i Twojej pomocy. W tej chwili zwracam się do święta Carlo Acutisa, młodzieńca, który żył swoją wiarą w sposób wzorcowy i który, mimo krótkiego pobytu na tym świecie, stał się latarnią nadziei i przykładem oddania Tobie. Święty Carlo, który potrafiłeś dostrzegać piękno Bożej obecności w Eucharystii i poświęciłeś swoje życie promowaniu świętości, wstawiaj się za nami. Niech Twoje życie, pełne miłości i oddania, zainspiruje nas do poszukiwania świętości na naszych własnych ścieżkach. Pomóż nam dostrzegać codzienne cuda, które nas otaczają, nawet w małych rzeczach, i niech nigdy nie brakuje nam wdzięczności i chwały za wszystko, co Bóg nam ofiarowuje. O, drogi święty, który w tak młodym wieku poznałeś głębię miłości Chrystusa, prowadź nas w naszej drodze wiary. Niech uczymy się od Ciebie, jak ważna jest modlitwa i obecność Boga w naszym codziennym życiu. Naucz nas pielęgnować bliską relację z Panem, szukać Jego woli we wszystkich okolicznościach i ufać Jego opatrzności, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Przez Twoje wstawiennictwo prosimy, aby zrozpaczone serca znalazły pokój i pocieszenie. Niech ci, którzy cierpią, zarówno fizycznie, emocjonalnie, jak i duchowo, doświadczą cudu. Niech światło Chrystusa wejdzie w ich życie i przyniesie odnowienie i nadzieję. Niech więzy rozpaczy będą łamane, a radość zbawienia niech króluje w każdym domu. Panie, w tym momencie składam przed Tobą wszystkie intencje, które zamieszkują w moim sercu. Znasz każdą myśl, każde pragnienie i każdą troskę. Niech Twoja wola będzie spełniona w naszych życiach, a my stawajmy się narzędziami Twojego pokoju i miłości. Tak jak święta Carlo, niech nasze życie będzie wypełnione celem, zawsze starając się czynić dobro i służyć bliźnim. O Boże, pomóż nam żyć Eucharystią z taką samą czcią i miłością, jaką miał święta Carlo. Niech uczestniczenie w tym świętym sakramencie będzie dla nas świadome Jego rzeczywistej obecności pośród nas. Gdy karmimy się Chrystusem, niech zostaniemy przemienieni i wzmocnieni w naszej codziennej wędrówce i niech będziemy żywymi świadkami Twojej miłości. Niech w naszych wspólnotach wiara będzie odnawiana, a jedność i miłość niech panują wśród nas. Niech wspieramy się nawzajem w trudnych chwilach, tak jak święta Carlo czynił to ze swoimi przyjaciółmi i braćmi. Niech braterska miłość i solidarność będą znakiem naszej chrześcijańskiej egzystencji, odzwierciedlając miłość Chrystusa we wszystkich naszych działaniach. Święty Carlo, wstawiaj się, aby nowe pokolenia mogły poznać i umiłować Jezusa tak, jak Ty to zrobiłeś. Niech młodzi dzisiaj znajdą inspirację w Twoim życiu i świadectwie, zawsze poszukując prawdy i światła. Niech odnajdą radość w służeniu Bogu i bliźnim, a w swoich działaniach niech odzwierciedlają boską dobroć. O Panie, daj nam mądrość, aby rozpoznać Twoją wolę i odwagę, by ją realizować. Niech będziemy otwarci na możliwości czynienia dobra i przynoszenia nadziei tym, którzy nas otaczają.
Niech przez nasze słowa i czyny będziemy przedłużeniem Twojej bezwarunkowej miłości. W każdym momencie trudności, niech pamiętamy, że nie jesteśmy sami, że Ty jesteś z nami. Niech obecność święta Carlo przypomina nam, że młodość może być czasem wielkiej świętości i że nawet w zmaganiach wiara może nas prowadzić. Niech zawsze będziemy światłem i nadzieją w obliczu ciemności, które często nas otaczają. I tak, w naszej wędrówce, idziemy z ufnością w obietnicę, że szukając Ciebie z całego serca, znajdziemy pokój i odnowienie. Niech nasze oczy będą zwrócone ku Tobie, Panie, a nasze życie niech będzie żywym świadectwem Twojej miłości i łaski. Niech, jak święta Carlo Acutis, żyjemy z radością i entuzjazmem w wierze, która nas jednoczy i wzmacnia, zawsze dążąc do czynienia dobra i miłowania bliźnich jak siebie samych. O Panie, w tej drodze wiary chcemy Ci dziękować za życie wszystkich świętych, a szczególnie za święta Carlo Acutisa, który pokazuje nam, że świętość nie jest odległym celem, ale rzeczywistością, którą możemy żyć każdego dnia. Niech inspiruje nas jego pokora, radość i niestrudzona pogoń za prawdą. Niech jego przykład motywuje nas do bycia lepszymi, do otwierania się na potrzeby innych i do życia w komunii z tymi, którzy nas otaczają. Święty Carlo, który zawsze szukałeś obecności Boga we wszystkim, pomóż nam dostrzegać piękno codzienności, odnajdywać Twoje światło w małych czynach. Niech, tak jak Ty, będziemy narzędziami pokoju i miłości w świecie, który tak często wydaje się ponury i pełen wyzwań. Niech nasze serca zawsze będą otwarte na przyjmowanie potrzebujących, aby ofiarować uśmiech, przyjazne słowo lub gest dobroci. O Boże, niech Twoja mądrość prowadzi nas w naszych wyborach. Niech nasze myśli, słowa i czyny zawsze odzwierciedlają Twoją miłość, a my nieustannie pracujmy nad tym, aby budować lepszy świat, w którym współczucie i solidarność będą podstawą naszych interakcji. Niech Eucharystia, sakrament miłości, zawsze będzie w centrum naszego życia duchowego. Gdy zbliżamy się do ołtarza, niechaj czujemy Twoją prawdziwą obecność, przekształcając nasze życie i jednocząc nas bardziej z Tobą i między sobą. Niech ten święty moment odnawia nas i umacnia na wyzwania, przed którymi stoimy, i niech przypomina nam, że jesteśmy wezwani, aby być światłem świata, solą ziemi. O, Panie, proszę Cię, abyś błogosławił nasze rodziny i wspólnoty. Niech każdy dom będzie przestrzenią miłości, zrozumienia i szacunku. Niech pielęgnujemy zdrowe relacje, w których dialog i przebaczenie będą zawsze praktykowane. Razem niech wzrastamy w wierze i nadziei, wspierając się nawzajem w trudnych chwilach i celebrując radości życia. Święty Carlo, wstawiaj się za tymi, którzy czują się zagubieni, samotni lub zniechęceni. Niech Twoja interwencja przyniesie pocieszenie i nadzieję wszystkim, którzy walczą z bólem i smutkiem.
Niech ci, którzy są chorzy, znajdą uzdrowienie i ulgę, a ci, którzy czują się odłączeni od Boga, doświadczą Jego odnawiającej miłości. Niech dzieci i młodzież, w szczególności, czują się inspirowane Twoim życiem i zawsze poszukują prawdy i światła w swoich podróżach. Niech będziemy pokoleniem młodych, które, jak Ty, będzie miało odwagę intensywnie żyć wiarą. Niech nasza miłość do Chrystusa prowadzi nas do czynienia wielkich rzeczy, abyśmy nie bali się dzielić naszą nadzieją i być przykładami miłości i hojności. Niech młodzież dzisiaj będzie źródłem przemiany, promieniując światłem Chrystusa w każdym działaniu i w każdym słowie. O Boże, niech nasze życie będzie świadectwem Twojej bezwarunkowej miłości. Niech w każdym kroku, który stawiamy, prowadzisz nas swoją ręką. Nawet w chwilach niepewności, niech ufamy się całkowicie w Tobie, wiedząc, że zawsze jesteś obecny w naszym życiu. Niech nasza wiara inspiruje nas do bycia agentami zmiany, gotowymi czynić dobro i przynosić radość światu. I tak kończymy tę modlitwę z wdzięcznym sercem, pewni, że nas słyszysz i że poprzez wstawiennictwo świętego Carlo nasze intencje i prośby są wznoszone do Ciebie. Niech nasza droga wiary będzie kontynuowana z odwagą i determinacją, zawsze szukając Twojej miłości i żyjąc świętością w naszym codziennym życiu. Amen. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, gdy zbliżamy się do końca tego momentu refleksji i modlitwy, jesteśmy zaproszeni do noszenia w naszych sercach pewności, że prosząc o cud, nie jesteśmy sami. Wstawiennictwo świętego Carlo Acutisa przypomina nam, że wiara jest mostem między nami a mocą boską, a poprzez nią możemy uzyskać łaskę, której tak bardzo pragniemy. Dziś otwieramy nasze serca na możliwości, które Bóg nam oferuje, i uznajemy, że każdy z nas jest godny otrzymania Jego błogosławieństw. Święty Carlo Acutis, młody człowiek, który intensywnie i autentycznie żył swoją wiarą, uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych, ale jest wezwaniem dla nas wszystkich, niezależnie od naszego wieku czy stanu. Zachęca nas do dostrzegania obecności Boga w naszym codziennym życiu, w prostych momentach i małych czynach. Niech Jego życie inspiruje nas do aktywnego uczestnictwa w naszej wierze, dzielenia się miłością Chrystusa i dążenia do świętości w każdym kroku, który stawiamy. W tym momencie zapraszam każdego z Was do refleksji nad tym, co oznacza otrzymać cud w swoim życiu. Może to być uzdrowienie z choroby, przywrócenie relacji, wsparcie finansowe, czy nawet pokój w trudnych emocjach. Bóg zna każdy z naszych najgłębszych pragnień i poprzez wiarę możemy ufać, że On działa na naszą korzyść, nawet gdy nie potrafimy tego dostrzec. Czasami cud, na który czekamy, nie przychodzi w sposób, w jaki sobie wyobrażamy. Może objawić się subtelnie, ale potężnie, poprzez zmianę perspektywy, nowe zrozumienie lub nawet siłę do stawienia czoła trudnościom. Dlatego bądźmy otwarci i czujni na to, w jaki sposób Bóg objawia się w naszym życiu. Wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi, a uznając małe błogosławieństwa, stajemy się bardziej wrażliwi na wielkie dzieła, które On realizuje. Gdy kończymy tę refleksję, istotne jest, abyśmy zabierali ze sobą pewność, że jesteśmy kochani i że nasze modlitwy są wysłuchiwane.
Każdy z nas jest dzieckiem Boga i On nigdy nas nie opuszcza. Niech więc, tak jak święty Carlo Acutis, żyjemy naszą wiarą w sposób dynamiczny, dzieląc się miłością Chrystusa z wszystkimi wokół nas. Niech nasze życie będzie świadectwem nadziei i radości, które odnajdujemy w Jezusie. Proszę każdego z was, abyście, wychodząc z tego momentu, pamiętali, że każdy dzień jest nową okazją, aby szukać cudu, którego tak pragniecie. Niech będziemy narzędziami pokoju, miłości i współczucia w świecie, który tak bardzo ich potrzebuje. Bądźmy światłem w ciemności i nadzieją dla tych, którzy nas otaczają. Niech wstawiennictwo świętego Carlo Acutisa umacnia nas w naszej drodze i pomoże nam pozostać mocnymi w wierze. Na koniec, nie zapominajmy, że nawet gdy życie stawia przed nami wyzwania, nie jesteśmy sami. Wspólnota wiary i miłość braterska to cenne dary, które Bóg nam dał. Niech wspieramy się nawzajem, modlimy się za siebie i razem celebrujemy zwycięstwa. Droga może być trudna, ale podróż jest znacznie bogatsza, gdy jest dzielona. Niech Bóg błogosławi każdego z was i niech w nadchodzących dniach doświadczacie pełni Jego miłości i realizacji Jego planów w waszym życiu. Kroczycie w wierze, odwadze i zaufaniu, a pamiętajcie, nowy cud może być tuż za rogiem. Idźmy razem, zawsze z nadzieją i radością, w kierunku tego, co Bóg dla nas przygotował.